Hej, cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie Pokemon Horizons Mega Voltage, odcinek 105 Gholdengo na burzowej fali oraz odcinek 106 mega niesamowity, nieotwieralny Dusk Ball. Generalnie, tak jak wybraliście w ankiecie, że będę robił omówienia po dwa odcinki, natomiast 107 razem jako przyjaciele prawdopodobnie omówię osobno, bo wydaje mi się, że ten odcinek może być bardzo ciekawy i może tam się wydarzyć coś niespodziewanego, coś, co zachęci na pewno dużo ludzi do obejrzenia tego odcinka. Ale to skupimy się prawdopodobnie gdzieś za tydzień w poniedziałek, wtorek, bo dopiero w poniedziałek wracam do domu, więc pewnie we wtorek nagram ten film. Natomiast na ten moment co? Zostawcie suba, zostawcie lajka i lecimy z oglądaniem. Zaczynamy od odcinka 105 i powiem wam, że ten film chcę nagrać trochę nieco inaczej, bo chcę zobaczyć, jak wyjdzie, a mówiliście, że filmy na luzie dużo bardziej wam siadają, więc spróbujemy. Dogrywać się będę w trakcie oglądania, żeby nie przegapić żadnego elementu i tak mogę wam powiedzieć, że odcinek zaczynamy w czasie deszczu, kiedy Landau stoi ze swoim Quagsirem i coś mówi, że kiedy pogoda się zmienia, to jest potrzeba pomoc pewnie komuś, więc zamienia się w swoją formę Might G, wyzywa Sharpedo, w sensie, wiecie, wzywa go. No i następnie płynie wśród fal, potem widzimy scenę, jak Liko, Roy i Ult no, są w smutnym nastroju, bo mieli popływać na falach, a tu lipa. I też widzimy ten moment, kiedy Sableye widzi go, ale kiedy Ult się orientuje, no to już zniknął za falami, nie? Dobra, to lecimy dalej. Po openingu, czołówce, intrze, jak to nazywacie, widzimy, jak amethio leci na swoim Corviknightie, ale widać, że jest wycieńczony, jest to też w trakcie tego sztormu właśnie. No, ale jeszcze niedaleko i dolecą do wyspy, chociaż ta odległość wydawała się dość spora. I nagle wśród fal widzą właśnie Maito Gaia, nie Maito Gaia, sorry, myli mi się z Naruto. Might G, tak? Nie? No, Might G. I generalnie mówi, żeby schował Corviknighta, żeby go nie męczył, wskoczył na Sharpedo, bo sztorm przybiera na sile. No a ten, kiedy już na niego wskoczy, każe swojemu Sharpedo użyć Aqua Jeta, no i pędzą do tej najbliższej wyspy, gdzie chowają się w jaskini i swoją drogą on wbija tego Sharpedo w ziemię jak jakąś deskę właśnie do surfowania. Następnie amethio dziękuje za ratunek, uwalniając swoje Pokemony i pyta się Corviknighta, czy nic mu się nie stało, ale ten jakby nie ma żadnej konkretnej reakcji. I amethio dochodzi do wniosku, że skoro transport wodny i latający odpada, no to po prostu musi znaleźć inną drogę. Maito G mówi, że musi poczekać ten sztorm, żeby nie robił głupich rzeczy, a on wyjmuje jakby Zygarde Cube'a, czyli pojemnik, gdzie zbiera się Zygardy, jakby ktoś nie wiedział. I mówi, że musi znaleźć tą drogę, więc może w tej jaskini jest. I kiedy się oddala, no to upada jakby ze zmęczenia, z głodu, może ciężko to na razie stwierdzić, bo upadł po prostu tak nagle, zrobił się blady, ale właśnie Maito G mówi, że musi się dobrze odżywiać i tak dalej, więc pewnie z tego, co widzieliśmy, zaraz zaczną gotować jakąś zupę.
Dobra, okej, będą jednak robić chyba curry. Po tym w zasadzie jak wręczył mu garnek z warzywami, przyprawą curry oraz ryżem, oddala się szybko z jaskini Maitoji, bo musiał się zamienić w swoją normalną tą formę, wiecie, o co chodzi, ale spogląda na bezsilnego Amethio, wraca do tej formy i pyta się, czy kiedykolwiek gotował ryż. Ten odpowiada, że w sumie tylko kiedyś piekł jagody, no a ten używa teraz wodnej broni tam, żeby, wiecie, nalać wody i pewnie będzie to gotowanie, ale jakby chyba nie będę opisywał procesu gotowania, ewentualnie jakieś takie ciekawe smaczki i chyba tylko tyle. Okej, na początku myślałem, że ten odcinek będzie taki średni, ale on się rozkręca coraz lepiej. Na przykład mamy tutaj przepis na robienie curry, co w ogóle jest ciekawe. Jeżeli ogólnie będzie dalej i oglądaliście ten odcinek, to dajcie znać, czy to jest faktyczny sposób na przygotowanie curry, bo ja osobiście nigdy nie robiłem curry samemu. Natomiast widzę tutaj taką relację, kiedy Amethio jest niczym syn dla Maitoji. Ja wiem, bo tutaj ktoś powie, że no gdzie przecież znamy jego ojca i tak dalej, ale chodzi mi tutaj tylko i wyłącznie o porównanie, gdzie widzimy, że Maitoji po prostu, wiecie, dba o niego. Teraz jakby go chce nakarmić, pomóc mu gotować, a z drugiej strony za chwilę mówi, żeby się przeziębił, bo Amethio kichnął. W sensie nie mówi, żeby się przeziębił, tylko żeby zdjął mokre ubrania i je wysuszył, bo się przeziębi, nie? Więc jest to taka jakby relacja troszeczkę mistrz-uczeń albo ojciec-syn, taki, wiecie, troszeczkę jak Naruto i Jiraiya. Wiem, że to trochę porównuję zbyt bardzo do Naruto, ale no to taka moja druga strona. Więc całkiem spoko, podoba mi się ten zabieg, bo on ma na celu po prostu dużo bardziej usamodzielnić Amethio, bo pamiętacie, no jak był na tej wyspie, żył się tylko i wyłącznie jagodami i niby Amethio jest świetną postacią, ale pewnie też dużo rzeczy nie wie, on na pewno dalej jest młody, nie, plus minus nie wiem, ile on teraz może mieć, 13-14 lat, nie mam pojęcia. Raczej nie więcej, aczkolwiek no bardzo podoba mi się ta relacja, zobaczymy, co dalej. Może nauczy go naprawdę wielu przydatnych rzeczy. Chociaż według internetu dużo fanów spekuluje, że ma od 14 do 16 lat, a teraz może już nawet 17, skoro ten rok czasu minął. Więc w sumie nawet by się to zgadzało. Ej, podczas suszenia tych ubrań Maitoji po raz kolejny jakby dostaje ból pleców prawdopodobnie i ma taką swoją jakby, wiecie, sflaczałą formę, ale szybko wraca, jak tylko Amethio podchodzi. Amethio jest w ogóle zachwycony tym, że ta koszula mu tak szybko wyschła po tym, jak Corviknight użył oczywiście huraganu. Natomiast wcale się nie zdziwię, jeżeli pod koniec odcinka Amethio odkryje, kim jest Maitoji i nie wiem, będą mieli jakąś większą relację. W sumie nawet na to liczę. Tym jak już przygotowali całe curry, Maitoji mówi, że musi teraz opuścić go, ponieważ inne dzieci pewnie oczekują swojego bohatera w taką pogodę, nie? A natomiast Amethio mówi, że spoko, bo on w sumie przystosował się do tego, że zawsze jest samotnie.
Na te słowa Mighty G po prostu chyba go poruszyło, bo stwierdził, okej, skoro to twój pierwszy posiłek wykonany przez ciebie, no to cieszmy się nim razem. No i w trakcie posiłku Mighty G się pyta, jak się skończy ta zła pogoda, gdzie on się uda, a amethio odpowiada, że szuka swojej właściwej drogi, własnego celu. Prawdopodobnie następnego dnia albo tego samego, chociaż pogoda by pokazywała, że jest południe, bo jest bardzo ciepło i tak dalej. No Mighty G opuszcza wyspę, żegna się z amethio, amethio mówi, że też jest na niego czas i prawdopodobnie odlatuje, a następnie widzimy zbliżenie na plażę, gdzie jest mnóstwo ludzi i tam widzimy surfującego Gholdengo. <laughs> Prawdopodobnie chwilę później widzimy Liko, Ulta i Sableye razem z Lucario, kiedy pływają w wodzie. Tak samo nasza Liko tutaj sobie na jakichś pontonach pływa razem z Krokolarem oraz Meowscaradą. I za chwilę mamy zbliżenie na Dot, która siedzi samotnie pod parasolem. Za chwilę wstaje i mówi, że już opuszcza, ponieważ jej kodeks zakazuje pływania w oceanie. Na co reszta się troszeczkę dziwi, ale mówi, że już się wybawiła i musi niestety zmykać, ponieważ ma do zrobienia shortsy z Iono. Gdy nasi bohaterowie idą się napić, widzą z powrotem Dot ze swoimi Pokemonami, która szuka monet. Po chwili Dot sama orientuje się, że znowu zdała się złapać przez Gimmighoula. No a za chwilę widzimy jakiegoś lokalnego surfera, który mówi, że po burzy zawsze są silne prądy i czeka tutaj na właśnie Gholdengo, z którym po prostu wszyscy lubią sobie posurfować. Póki co jeszcze nie poznaliśmy tego Gholdengo za bardzo, ale wydaje się takim luzackim gościem, takim wiecie, typowym gościem, który sobie surfuje i ma taki pozytywny vibe. Zobaczymy. Dobra, ten lokalny serwer przedstawił się i nazywa się Hodat Ziom. W sumie za chwilę mamy kadr, jak idzie kapitan Pikachu z Lycanrockiem i Mardrockiem właśnie surfować sobie po tych falach, które mają się zmarnować. Roy pyta, gdzie jest nasz ukochany staruszek, a Mardrock odpowiada, że prawdopodobnie gdzieś sobie tam wędkuje z Quagsirem i w tym momencie zbliża się fala wraz z Gholdengo. Z Pokédexu dowiadujemy się, że Gholdengo jest w stanie zaprzyjaźnić się z każdym i ma właśnie taki pozytywny vibe, jak mówiłem. I chwilę później widzimy, jak tłumy ludzi, no w sumie jakaś grupka podbiega do Gholdengo, jest nimi zafascynowana i widać, że Gholdengo też to lubi. Nasz Gimmighoul nawet tam podbija, gubiąc swoją monetę, a Gholdengo mu ją oddaje, dając takie, wiecie, oczko, nie? Puszczając. I następnie przechodzimy na kadr, gdzie dowiadujemy się, że jest pora na surfowanie z Gholdengo. A w tym samym momencie jeszcze warto tutaj powiedzieć, że właśnie Dot doszło do tego, że wow, Gimmighoul ewoluuje w Gholdengo i że to pewnie jest jego życiowy cel, wow. Ogólnie, kiedy wszyscy poszli surfować, to Dot po raz kolejny dała się złapać Gimmighoolowi na zbieranie monet. Dobra, kiedy ona chciała wracać na statek, to Quaquaval jakby wiecie, sorry, Quaquaval chyba się mówi tą nazwę, nie wiem, jakby strasznie irytuje mnie ta druga forma. No patrzy w morze, nie, a następnie Dot mówi, no na serio i widzimy kadr, kiedy ona już jest przebrana w ten strój do surfowania razem z deską. No i odpowiada Liko, że no przecież nie odmówi żadnemu Pokemonowi zabawy w morzu, nie?
Chyba, znaczy się w oceanie, bo to chyba ocean był. No dobra, ciekawe. Pierwszy raz będziemy chyba widzieć Dot w takim stanie, jak będzie surfować, pewnie jakieś śmieszne rzeczy tam będą się działy. Zaraz zobaczymy. Nasz lokalny surfer mówi, że nadchodzi fala, taka, no wiecie, najlepsza, nie fala miesiąca, nie fala roku, ale taka najlepsza fala. I ogólnie na desce właśnie Dot pojawia się <laughs> Gimmighoul, który tam, wiesz, mówi, że spoko, bo chce posurfować jak Gholdengo, Dot się na to zgadza, ale wypada mu jedna moneta, a ten wskakuje do wody za nią. I prąd go po prostu znosi, ale Dot rzuca się desperacko, by go uratować, daje go na deskę, mówi, żeby tak nie robił, a ten z uśmiechem się po prostu do niej tak, wiecie, no dzięki, nie? Takie było. I teraz nadchodzi ta fala właśnie i zobaczymy, co dalej. Dobra, i ogólnie to tak, wszyscy świetnie naprawdę surfują, czy to właśnie Liko, która robi to pierwszy raz, Roy z Lucario, Ult z Sableye'em, czy właśnie Gholdengo, który wymiata wraz z kapitanem Pikachu na tych deskach. Dot, mimo że to jest jej pierwszy raz, no to tutaj Quaxwell jej pomaga, co nie? Przytrzymują, uczy tego. W ogóle śmieszy mnie fakt, że osoby, które pierwszy raz to robią, mają po prostu tak wstęp na, wiecie, największą falę, bez żadnego tutorialu, tak od razu, dobra, chodźcie, co z tego, że to jest dość niebezpieczne. No ale w tym samym momencie jakby Dot dochodzi do wniosku, że wow, Gimmighoul każe im zbierać monety, bo chce ewoluować w Gholdengo, no kto by pomyślał, nie? No i mamy pożegnanie już przy zachodzie słońca z Gholdengo, a Dot na razie spogląda sobie na Gimmighoula. Dobra, mamy jakby Maito G w formie tego dziadka Laudeta, czy jak on tam miał, zawsze zapominam jego imię, ale nieważne. No mówi, że tam mu plecy i kolana wysiadają, Roy podbiega gdzie był, on mówi tu i tam, wiadomo, ale dobra, najlepsze jest to, że teraz w tym momencie dosłownie Dot podchodzi do Gimmighoula i mówi mu, że ona też kiedyś patrzyła, jak Iono błyszczy, ale nauczyła się tak jakby sama błyszczeć. I tutaj doszło do fajnego momentu, gdzie Dot zapytała swoich Pokemonów, czy nie mają nic przeciwko, oczywiście one się zgodziły, a ta zapytała się go, czy może go złapać. I nie uwierzycie, dołączył do niej. Teraz w Pokeballu jest skrzynia, która ma w sobie Gimmighoula. To tak jak wiecie, macie Pokemona Kangaskhana, który ma małego Kangaskhana w sobie, ale jest w Pokeballu. Zresztą mniejsza. No fajnie, w takim razie wychodzi na to, że Dot ma nowego partnera. Powiedziała mu, że nie chce, żeby ją kontrolował, w sensie zawsze się zastanawia się, co ma zrobić, żeby tego nie było, ale powiedziała mu, że ona sama dla niego będzie zbierać te monety. Koniec akcji widzimy na statku, gdzie Molly rozmawia z Dot i mówi, że fajnie zaprzyjaźnia się z Gimmighoulem, ona mówi, że ten nie będzie ją kontrolował, <laughs> a na sam koniec Gimmighoul robi psikusa i po prostu sprawia, że Dot oraz jej Pokemony zbierają monety, a na końcu się na niego denerwują. Super odcinek, myślałem, że będzie znacznie gorszy. Plusem jest fajnie, że zobaczyliśmy jakby Gholdengo, cała ta relacja Dot Gimmighoul też jest mega spoko.
Nawet to, gdzie Maito G raz z amethio tam spędzili trochę czasu, też było super. Ogólnie ten odcinek ma już 11 minut, spoko. Zresztą, nie, no odcinek jest serio spoko, nie jest to jakiś taki mocny odcinek z wielkimi wydarzeniami, jak pewnie za tydzień, który się pojawi. Aczkolwiek, no jest spoko, taka szósteczka, siódemeczka można byłoby dać, bo był całkiem przyjemny. O, picie mi właśnie spadło, trudno. W każdym bądź razie nie będę oglądał zapowiedzi, po prostu przejdziemy sobie do kolejnego. Więc no, ten odcinek 6-7 warto zobaczyć, zabawny. Słuchajcie, dajcie w komentarzach znać, co myślicie na ten temat w taki sposób, jak omawiamy na bieżąco, jakby w sensie wiecie, że oglądam i od razu to komentuję, bo w sumie puściłbym odcinek też pewnie w tle, ale pewnie YouTube mi go zdjął, tak jak za pierwszym razem. Więc prawdopodobnie w tle może jakieś Cobblemony będą lecieć, albo jakaś, nie wiem, gierka ze Switcha z Pokemonami, nie mam pojęcia. W każdym razie dajcie znać, co o tym myślicie i czy tak wam się to ogląda dużo lepiej. A teraz przechodzimy do odcinka 106. Dobra, zaczyna się nieprzyjemnie, ponieważ Liko wraz z Royem i Kapitanem Pikachu wpakują się do pokoju Roya, tłumacząc mu, że to oprócz jego pokój też wieża obserwacyjna. Ult ma to w sumie gdzieś i mówi, że muszą tutaj posprzątać, bo jest bałagan, ponieważ wszędzie leżą jakieś kamienie i tak dalej. A natomiast Ult mówi, że jest mega czysto. I chyba domyślam się, o co chodzi. Zakładam, że pewnie Ult zbiera te kamienie dla Sableye, no bo nie wiem, może są mu potrzebne, albo lubi jeść, cokolwiek z tym związane. No a Roy mówi, że jak nie zacznie sprzątać, to będzie musiał go wyrzucić. Ult się kłóci, żeby tylko spróbował, no a Liko ich godzi i mamy intro. Po tej kłótni Ult ucieka ze statku i kłóci się z Molly, żeby nawet nie ważyła się tam Royowi kablować na niego. Ona mówi, dobra, dobra, tylko żeby nie przeginał, on ucieka. I mamy scenę w mieście, gdzie chłopak o imieniu Raju jakby rysuje ze swoim Grafaiai, chyba tak nazywał się ten Pokémon, i nazywa go pewnie jakimś kolejnym dziełem sztuki, więc zakładam, że po wyglądzie i po tym, że malują, jest po prostu malarzem. Po tym jak starsza pani odmówiła kupna obrazu Raja, ponieważ kupiła na wakacjach też od tego samego Pokémona, tylko że po prostu gdzieś indziej obraz, no to Raju się troszeczkę zirytował, zabrał obrazy i poszedł i przechodząc spotkał dwóch chłopców, którzy gadają o właśnie strefach mocy. Sorry, sferach mocy, zawsze mi się to myli z tym Battle Frontier. No i mówię, że gdyby miał takie urządzenie, no to mógłby wzmocnić swojego Pokemona i tworzyć jeszcze lepsze obrazy. Za chwilę mamy zmianę kadru na właśnie Ulta, który jest mega głodny i widzi jakieś nanabery, które chciałby sobie po prostu smacznie zjeść, a w tym momencie krzyczy do niego właśnie Raju, mówiąc, że oni czekali wieki, aż to dojrzeje i że to jest jego, kłócą się, wywołując hałas, wychodzi jakiś starszy facet z Mabosstiffem który mówi, o nie, to pewnie wasza sprawka i zaczyna ich gonić razem, a oni uciekają. Generalnie Araya mówi, że o, Ult, zgłodniałeś, bo było słychać jego burczenie brzucha. No i jakby mówi, że skoro nie ma pieniędzy, to nie pomoże, że są zajęci, ale w tym momencie Grafaiai narysował Selbalaja, a Selbalajowi się strasznie ten obraz spodobał i wcale się nie dziwię. I wydaje mi się, że to, jak bardzo szczęśliwy był tutaj Selbalaj, możliwe, że wpłynęło na Grafaiaja, że lubi po prostu rysować to, na co ma ochotę. Bo Araya zrobił jakąś taką dziwną minę, która by wskazywała na to, że wow, narysował coś sam siebie i tak dalej. I powiedział do Ulta, dobra, zostajemy przyjaciółmi. No trochę tak szybko, szybko naprawdę chłopaki tutaj robią, ale najwidoczniej wyjmuje jakieś, nie wiem, kanapki, właśnie jagody i tak dalej. I karmi Ulta, więc pewnie jemu to wystarczy do szczęścia. Okazuje się, że miałem rację, ponieważ Grafaiai jest jakby wybredny, ale fajnie, że dogaduje się z Selbalajem i podczas jakby dalej tego lunchu Raju mówi, że właśnie Grafaiai jest wybredny i że w zależności od tego, co zje, taki jego ślina przyjmuje kolor. To by wyjaśniało, że jego Grafaiai prawdopodobnie wcina tylko te nanaberry, które dają mu różową ślinę, przez to jego obrazy wszystkie są właśnie takie różowe. Dobra, dosłownie kiedy to powiedziałem, on też to potwierdził, więc okej. Dowiadujemy się, że marzeniem Raju jest to, żeby cały świat zobaczył obrazy Grafaiaja, nawet jeżeli są malowane jednym kolorem, bo one po prostu błyszczą i są piękne. I widzimy, jak Grafaiai próbuje tutaj mieć chrapkę na klejnoty Selbalaja, a Ult wpada na pomysł, że może gdyby Selbalaj polecił mu jakieś jedzenie, no to może Grafaiai by po prostu jakby tutaj przystosował się do tego i powiedział, ej, warto spróbować, może w sumie tego ma nas nauczyć ten odcinek, nie wiem. Bo czekać nie musieliśmy, ponieważ Grafaiai szybko się przywiązuje do innych jagód, po tym jak Selbalaj go namawia, więc wcina właśnie oranberry, pineapple, czy też chyba pechaberry i ogólnie spoko, bo widać, że za pomocą kumpla no w ogóle smakują mu te jagody, nie? I dzięki Selbalajowi może będzie w stanie rysować też w innych kolorach. A chłopaki wracają prawdopodobnie do domu do Raju i tam jakby Raju rozkłada wszystkie berry i mówi, że to nie bałagan, no a Ult mówi, że to rozumie, ponieważ robi identycznie, że zbiera wszystkie mega rzeczy z podróży, ten się pyta, czy podróżuje sam, czy z przyjaciółmi, a ten pomimo flashbacków przyjaciół mówi, że ich nie potrzebuje i że nie ma przyjaciół. No i ogólnie jakbyście chcieli się dowiedzieć więcej o berry, to zapraszam do filmu o berry, ponieważ stworzyłem taki i tam jakby wiecie, wyjaśniłem wszystko, jak każda berry działa, więc warto sobie luknąć, będziecie mieli na pewno w playliście z mechanik tajemnic ogólnie. I mamy po raz kolejny motyw Roya, że tak to nazwę, ponieważ kiedy Raju pyta się, czy to jest jedyny jego Pokémon, w sensie Selbalaj, mówi, że tak, a po chwili, że nie, bo jeszcze ma tego i wyciąga Duskballa, w którym nie wie, co siedzi, nie? Jakby on nie wie, co w tym Pokeballu jest, a ja tłumaczę, że na pewno coś niesamowitego, że każdy trener by chciał go mieć, Raju jest w szoku i mówi, że gdy zdobędzie jego szacunek, to na pewno pojawi się u jego boku. Więc no, ja już domyślam się, co tam jest, bo widziałem niestety spoiler, natomiast No i tak całkiem fajnie. Szkoda tylko, że po raz kolejny ten sam motyw, nie? Wracając do tematu Pokemona Raju, no dowiadujemy się, że gdyby jadł większe posiłki, malowałby w największym formacie. Tutaj jakby chłopaki się świetnie rozumieją. On myśli o sferze Pokemon, ale niestety chyba chciał poprosić Roya o przysługę, może by to zdobyć albo pożyczyć pieniądze, ale jednak się zdecydował, że nie. Mamy kolejną scenę podczas poranka, kiedy Roy woła tutaj Ulta na śniadanie, ponieważ jest głodny, ale odkrywa, że go nie ma i prawdopodobnie zwiał po wczorajszej kłótni. Roy jakby no jest w szoku, natomiast przychodzi Liko z Dot i mówią, co to za kamienie, sterta tych rzeczy. No i Roy stwierdza, że może to nie jest sterta głupich kamieni, tylko pamiątki z ich podróży, ponieważ Ult zbiera je podczas każdej właśnie takiej podróży. No i stwierdza, że powiedział mu coś bardzo złego, więc próbuję go teraz odnaleźć. No i mamy scenę na domek właśnie Raju. Jest niespodziewana sytuacja, kiedy Ult budzi się w tym domu samotnie i widzi, że jego Dusk Ball no zniknął, nie? Na szczęście na plecaku jest ślad Pokemona Grafaiai, niebieska farba, jego ślina. No i stwierdza, że pewnie go ukradł i chciał go sprzedać, skoro brakuje mu pieniędzy i tak dalej. Natomiast co tu jest ciekawe, to to, że odnajdą go pewnie bardzo szybko go znajdą, ponieważ Grafaiai ma nawyk rysowania wszędzie, nawet jak idzie, <laughs> więc no zostawia za sobą po prostu ślady wszędzie, nie? Podczas jakiejś inspekcji w sklepie, no tam główny jakby, nie wiem, pracownik dla Exit prosi o wypełnienie tych ankiet, jak użyją sfery mocy. No i widzimy zdesperowanego Raju, który mówi, że no też prosi o jedną, że chce tego używać, że w zamian da tego Dusk Balla i tak dalej. I mamy faceta, który pojawił się w odcinku z tymi Taurosami, ognistym i wodnym. I mówi, żeby uspokoił się na moment. Ta kobieta w czarno-czerwonych włosach też jest. I jakby ci pionierzy zgadzają się na tą wymianę, ale wbija Ult i mówi, że to jest jego i że go odzyska. A oni się na to zgadzają, mówią, dobra, podniebni elektronauci muszą zostać zniszczeni, a Ult wywołuje krzykami, że on nie jest podniebnym elektronautą i że odzyska tego Dusk Balla. Pionierzy do bitwy używają Darmanitarów, zwykłego jak i galariańskiego, więc będzie ciekawie. Od razu też używają sfery mocy. Między tutaj protagonistami jak i antagonistami wywiązuje się walka i niby Sableye radzi sobie dobrze, ale szybko jednak upada. I Raju nawet nie wie, co ma zrobić, ale jego Grafaiai sam jakby dołączy się do tej bitwy i prawdopodobnie, nie wiem, otruje ich, nie wiem, może tutaj Roy nagle wpadnie, no nie mam pojęcia, co się może wydarzyć w sumie. Jestem pewien, że mega ewolucja na pewno. Niestety Grafaiai też zostaje jednak szybko znokautowany, a Raju przeprasza go, bo chciał tylko narysować większy obraz i tak dalej. Ult zaczyna to rozumieć, że robił to dla swojego Pokemona. Następnie wychodzi przed szereg i nagle używa mega ewolucji. Totalnie się tego nie spodziewałem wcale. A taka ciekawostka, jeżeli widzieliście demo gry Pokemon za, która ostatnio wypłynęła do internetu, no to tam możecie zobaczyć, że nasi główni bohaterowie, którymi prawdopodobnie właśnie my gramy, Ale też jakby nasz kolega z drużyny, tak jak wiecie, o co chodzi, to używają identycznych właśnie Mega Bransolet, tak samo jak Ult i Roy, więc to na pewno jest jakoś powiązane ze sobą. Miałem zrobić teorię, że te dzikie mega ewoluowane Pokémony to Rakurium ma na nie wpływ, ale chyba zostało potwierdzone, że to są jakby Diancie kryształy, zresztą jak je zniszczymy, dostaniemy mega kamień. Ale nie będę robił jakby tej teorii, nie będę też robił omówienia z EA, bo te omówienia z EA są po prostu na różnych innych kanałach, więc tam możecie sobie je zobaczyć, nie ma sensu powtarzać tego tematu. Dobra, jakby tutaj Raju mówi, żeby go zostawił i tak dalej, ale Ult mówi, że walczy o marzenia swojego przyjaciela i tak dalej, też tłumacząc mu, jak działają właśnie sfery Pokémon. I jakby nie patrzeć, no ma rację. Ale miesza z tym, ponieważ podczas tych słów Pokeball, którym jest oczywiście ten Dusk Ball, nie? Zaczyna się ruszać w kieszeni pionierów. No i kiedy już Mega Sableye ma upaść od porażki, no to ratuje go właśnie Pokémon z Dusk Balla, którym okazuje się Dragonite. Wow! Czy to jest jakaś zapowiedź do Mega Dragonite'a z EA? No nie wiem, zaraz może się dowiemy. No i ogólnie Mega Dragonite pokonuje tutaj Darmanitary, pionierzy się wycofują, a Ult ich goni, pomimo tego, że oni jadą autem. <laughs> No a ogólnie ten Dragonite wrócił do Pokebola i w sumie to tyle. Natomiast Raju tutaj im dziękuję, że byli niesamowici i tak dalej, Ult dalej ich goni. No i mamy scenę, jak Roy gdzieś w centrum miasta krzyczy, gdzie jest Ult, jest Ult i tak dalej. I widzę, że tutaj już obok jest właśnie Raju, więc prawdopodobnie dojdzie do jakiegoś tutaj spotkania, gdzie po prostu Raju wytłumaczy, że Ult pobiegł tam i tak dalej. I jakby miałem rację, bo Roy zaczepia tutaj właśnie Raję i mówi, że szuka Ulta, ten mu odpowiada, że są przyjaciółmi, na co tam było widać, i nawet później on to powiedział sam Raja, że o, a jednak masz przyjaciół, oszukałeś mnie. Ale nie było jakby tutaj takiej, nie wiecie, miny nienawiści, że go oszukał. Powiedział po prostu, gdzie jest, Roy pobiegł, mówiąc, że ma piękny obraz, no a jakby Raja powiedział, że wy też jesteście niesamowici i tak dalej, a następnie usiedli sobie przy tym sklepie i jego Pokémon Grafej zaczął malować i mamy ciąg dalszy nastąpi, więc sprawdzamy, co będzie w następnym odcinku. Okej, dobra, finalnie jakby w tym odcinku jest sytuacja taka, że mamy bazę prawdopodobnie pionierów, jest tam Ult, Roy i ich Pokemony. Widzimy też babcię Liko oraz tego Kamerdera od amethio, więc na pewno będzie się działo ciekawie. Co ciekawe, możemy zobaczyć Mega Dragonite'a, ponieważ bransoleta Ulta jakby zaczęła się świecić, tak samo była jakaś niesamowita poświęta z Dragonite'a. To byłoby genialne, ale boję się, że to tylko też bait, tak samo jak myśleliśmy że wcześniej, na pewno ja tak myślałem, że Gimmighoul właśnie ewoluuje w tego Gholdengo, a to był zupełnie dziki Gholdengo i tak naprawdę ta poświata też nie jest związana z mega ewolucją, tylko Dragonite użyje jakiegoś innego ruchu albo coś takiego, więc nie napalam się jeszcze, ale no byłoby to świetne. Odcinek 10 na 10, bo działo się w nim naprawdę dużo, był super, przynajmniej od drugiej połowy odcinka. Ale cały odcinek był niesamowity. Mam nadzieję, że chłopaki się tam, wiecie, pogodzą, na pewno się pogodzą, bo czemu by nie? W końcu anime musi trwać. Prawdopodobnie w tle puszczam wam Cobblemony, a wy dajcie znać, co myślicie o takich odcinkach, czy wolicie jednak, jak też mówię o swoich słowach, ale najpierw obejrzę odcinek i później go streszczam, czy jak robię to na bieżąco, czy może ten krótszy format. Zostawcie suba, zostawcie lajka, widzimy się już niedługo, więc do zobaczenia.